Dzień dobry Państwu, chyba nie wiem, odcinek specjalny, ponieważ dla mnie jest to wyjątkowa data. Mam nadzieję, że nie tylko dla mnie, tylko również dla mojej osoby towarzyszącej, która będzie ze mną trwała do końca naszych dni. No bo traktujmy poważnie instytucję, jaką jest małżeństwo. No podobno w ciągu pierwszego roku najwięcej par się rozstaje, rozwodzi, ale nam to już nie grozi, bo drodzy Państwo, dziś upłynęły całe, długie, acz usłane różami, e, bez znoju, trzy lata nasze wspólne po zaobrączkowaniu. No bo wcześniej dobre osiem byliśmy już razem, więc można powiedzieć, że to tylko takie potwierdzenie urzędnicze, takie zupełnie nieromantyczne. No ale już, już to jest zrobione. Trzy lata, już człowiek nie ma przed sobą żadnej przyszłości. Już nie ma indywidualności, jedynie połączone byty. <laughs> Nie, poważnie, drodzy Państwo, dzisiaj radosny dzień. Postanowiliśmy to w jakiś sposób uczcić i po ożenieniu naszego wspaniałego syna, po przekazaniu go w dobre, miłe ręce, postanowiliśmy ruszyć w miasto. A że ostatnio, kiedy mieliśmy taką okazję, to jeszcze Churchill rządził. <laughs> Nie, dobrze, to było dawno w każdym razie. Jeszcze przed, myślę, urodzeniem naszego Berpecia, tak na poważnie, można było się udać. Dobrze, już nie będę dramatyzował. Zeszłą rocznicę też w jakiś sposób sobie uczciliśmy i dwie temu też. Natomiast tym razem udało nam się już tak porządnie wyrwać i nagle człowiek odkrywa, że jest już stary, jest zupełnie poza nawiasem. Że jeżeli nie korzysta z jakichś rozrywek na co dzień, albo chociaż w miarę regularnie, to nagle okazuje się, że kompletnie nie ma pojęcia, co też w trawie piszczy, jakimi rozrywkami teraz ludzie się kierują, co dostarcza im pozytywnych wrażeń. No coś jakby się obudzić dwadzieścia lat później i odkryć, że ludzie już nie czytają komiksów, tylko mają na przykład tablety i oglądają filmy i tak dalej. No i ja coś takiego odczułem, no chociażby w takim zakresie, że no może to pójdziemy do kina. Tylko że jak do kina, no to zaraz zobaczmy przede wszystkim, które są otwarte, a jak już wiemy, które, no to zobaczmy, co tam grają. I większość z tych filmów nic nam kompletnie nie mówiła, no bo to trzeba siedzieć, śledzić na bieżąco. Internet wyjaśnił kilka podstawowych faktów na ich temat i okazało się, że nie bardzo jest teraz coś w określonych godzinach, które by jeszcze się łączyły z jakimś powrotem, który nie będzie zbyt późny żeby nie zniechęcić osoby opiekującej się, no i żeby nasz Berbeć nie cierpiał jakoś późno w nocy na, z powodu nieobecności swoich dobry, dobrych rodziców. No i wyszło nam na to, że był jeden film, który generalnie gdzieś tam z jakimś odpowiednim nastawieniem moglibyśmy łaskawie obejrzeć, jemu łaskawie poświęcić swój niezwykle cenny czas. I to było Na rauszu, to znaczy One Last Drink, czy jakoś tak. To jest z Mikkelsenem film, który traktuje o jakimś eksperymencie nauczycieli, którzy po prostu przyjmowali pewne <laughs> dawki alkoholu, żeby zobaczyć, jak będą się zachowywali, czy, czy to im pomoże. To znaczy, to jest wokół takiej teorii, która sugeruje, że człowiek urodził się z niedoborem alkoholu we krwi i po prostu przez całe życie musi go uzupełniać. I gdy go uzupełniamy, dlatego czujemy się tak dobrze i lepiej nam idzie w wielu dziedzinach, no bo to jest taka forma wyrównywania szans, uzupełniania czegoś, co w naszym organizmie występuje w niedoborze, albo wcale wręcz. No i to, to uważam bardzo ciekawa koncepcja z potencjałem do budowania ciekawych, śmiesznych historii. No ale podobno tam troszeczkę tego dramatu jest, ale gdzieś wydźwięk odrealniony, ale jednak pozytywny. No i e, już się tak niby na to zdecydowaliśmy, tylko się okazuje, że jak dwójka starych ludzi, którzy nagle zostali spuszczeni ze smyczy, próbuje się wybrać, e, wyrwać z domu, to się nagle okazuje, że to wszystko trwa dziesięć razy za długo, no i zwyczajnie, realnie nie zdążylibyśmy już na, na seans, więc trzeba było te plany lekko przebudować, a zostało to przeinaczone w plan zjedzenia czegoś na mieście, a jak to trzeba zjeść, no to trzeba wiedzieć gdzie. I dawaj szukanie G P S-ów, odpalanie, czytanie różnych tych gwiazdek, opinii, no bo człowiek kompletnie nie wie, co się w dzisiejszych czasach je, gdzie się bywa, które lokale polecane, no bo jak się wypadnie z obiegu, to potem wrócić do tego życia jest niezwykle ciężko. No ale dzięki tutaj internetowi i porażającej intuicji wybraliśmy lokal, który był bardzo chwalony jako najlepsza pizza w Warszawie. No a że ostatnio sam produkuję pizzę, być może nie najlepszą w Warszawie, ale nie jestem pewien. Nikt się na ten temat nie wypowiedział. Może taka jest? Może ja jej nie doceniam, bo jestem skromny? O, tak. No w każdym razie wybraliśmy to miejsce. Udaliśmy się, no i okazało się, że wszystkie miejsca siedzące na dworze są zajęte i większość w środku, więc w ogóle masakra, no ale uparliśmy się, że, że jako, że jest tak gorąco, przyjemnie, e, są ogródki jeszcze pootwierane, no to, że koniecznie musimy zjeść na dworze, co też chcieliśmy zrobić. No ale było zajęte, nie dało się tak stać i chuchać komuś w kark, e, ślinić się na ich talerze, no bo uznaliśmy, że to nie jest tego warte. E, Ja już, ja już tam ruszałem, już przygotowywałem ślinę, no ale skoro żona mnie powstrzymała, bo ma więcej klasy, to pomyślałem sobie, może ma rację.
No i postaliśmy chwilę, żeby się tak zorientować w sytuacji, że może ktoś samoczynnie właśnie kończy to jedzenie, może będzie już wstawał od stołu i wtedy nagle ta możliwość pozostania oficjalnego gdzieś tam się przed nami otworzy. No ale nic z tego, wszyscy złośliwie patrząc e, siedzieli, niektórzy nawet milcząc i trzymając ręce położone. Nie, dobrze, nie było tak, no po prostu ludzie sobie jedli albo niektórzy przyszli. No więc zaproponowałem, żebyśmy poszli gdzie indziej, a że było to poprzedzone już naprawdę długim spacerem e, w jakimś bliżej nieokreślonym kierunku, no to już jakby nie mieliśmy takiego super nastawienia jak na tą rocznicę, że o kurczę, spędzimy po prostu chodząc od knajpy do knajpy, wystając pod nimi i nic takiego dobrego <laughs> nas nie spotka. Poza tym, że mamy siebie, a to wartość nadrzędna. No ale szczęśliwie zupełnym przypadkiem jedna z nagród pocieszenia, lokal, którego pierwotnie nie rozważaliśmy, okazał się być naprawdę super, bardzo miły i klimatyczny. Ja nie pamiętam teraz, <laughs> zapomniałem jak się nazywa ten lokal, więc z góry przepraszam, że, że nie powiem dokładnie. Jest to lokal na ulicy Oboźnej w Warszawie i chyba Benda, tak, wydaje mi się, że to jest Benda Pizza. Jeżeli Państwo będą mieli okazję się tam kiedyś pojawić, to ja gorąco polecam. Pizze są bardzo dobre i super miła, ciekawa obsługa. Lokal nieduży, ulokowany na podwórku, do tego międzynarodowe towarzystwo. Właściciel oraz taka osoba, jeden powiedzmy, nazwijmy to taki właścicielo-kelner, który gdzieś tam też miał taką przystaweczkę przy oknie, na której rozliczał jakieś faktury i sobie tam zrobił takie mini biuro w pełni widoczne. No to właśnie taki Włoch, bardzo sympatyczny, posługujący się językiem angielskim. No to też jest jakby klimatyczne, jeżeli idziemy sobie do lokalu, no i nikt tam tym naszym, naszym polskim łamanym się nie posłuży. Trzeba tutaj się wykazać znajomością języka, inaczej <laughs> nie zjemy albo zjemy jakąś przypadkowo wskazaną rzecz. Pizzę wybraliśmy prosciutto oraz formaggi, czy no naprawdę bardzo, bardzo dobre się okazały te, te pizze. Zdecydowanie polecam właśnie je. I jeszcze jest taki śmieszny aspekt, bo usiedliśmy, zastanawialiśmy się, czy wziąć jedną pizzę, czy więcej, czy, czy, czy damy radę tyle zjeść. To znaczy ja się nie zastanawiałem, ja bym zjadł dwie, a potem trzecią sam i z nikim się nie podzielił. Takie mam możliwości. Jak człowiek gruby, to może. W każdym razie wzięliśmy dwie, ponieważ żona słusznie wypatrzyła, że tam są pudełka poustawiane takie do pizzy na wynos, no i uznaliśmy, że nie są jakoś specjalnie duże. No i jakie, jako że umysły mamy jeszcze kwitnące, to dodaliśmy dwa do dwóch i wyszło nam, że no nie będą zbyt duże. No ale Zamówiliśmy sobie te dwie pizze. Jeszcze był klimat, bo myśmy usiedli, chcieliśmy koniecznie na dworze i te miejsca takie ogródkowe stricte były już wszystkie pozajmowane, natomiast bezpośrednio przy lokalu, przy oknie była beczka wystawiona, no i takie siedziska, wysokie takie stołki okołobarowe. No i myśmy sobie wykombinowali, że sobie usiądziemy przy tej beczce. No i pan się nie zraził, od razu proaktywnie zaproponował, że nam to ładnie powyciera, przystosuje jakoś do, do używalności. No, bardzo, bardzo miło to, to przebiegło. Tylko tyle, że obok, bo to było takie miejsce raczej nie, żeby tam jeść tę pizzę, tylko żeby sobie przysiąść i zapalić papierosa, dlatego też obok była taka duża popielniczka wolno stojąca. No ale myśmy koniecznie chcieli na dworze usiąść, więc nie było tutaj jakichś wielkich oczu po stronie właściciela, tylko umożliwił nam to, to żebyśmy tam mogli sobie stanąć. No i jak już przynosił nam rzeczy kelner, no to, to był tak też, znaczy taki dla odmiany nie, nie był to ani Włoch, ani Polak, tylko jeszcze inna narodowość, być może jakiś Palestyńczyk, Paki, przepraszam, <laughs> Pakistańczyk. Tak, nie znam się kompletnie na tym, ale wydaje mi się, że to mógł być właśnie człowiek z tamtych okolic. No i też bardzo sympatyczny, też w języku angielskim tutaj komunikacja przebiegała, co jest zawsze miłe, bo można tego języka troszeczkę poużywać, tak się pocieszyć, że o, człowiek się jednak w życiu czegoś nauczył. No w każdym razie on też zaproponował, że nam tu dostawi krzesełko i na tym krzesełku tą pizzę będzie można postawić, bo okazało się, że beczka jednak jest mała i, i te dwie pizze by się po prostu nie zmieściły. Nikt tego nie przewidział. E, tak jak my będziemy jeść, tacy wywrotowcy, tacy ekscentryści, ekscentryści, ekscentryczni ludzie. E, nie nadążysz za nimi, oj, nie nadążysz. E, tak czy inaczej, jakkolwiek by nie było, to bardzo, bardzo przyjemnie nam się tam spędzało czas. Bardzo klimatyczna obsługa, no bo oprócz tego właściciela, który, żeby było śmiesznie, my siedzieliśmy przy szybie, on w środku miał taką ladę, gdzie właśnie robił te wszystkie rzeczy, miał drukarkę przygotowaną, więc mogliśmy niemalże przybić taką wirtualną piątkę z nim. No a w kuchni pracował taki pan na oko, trochę z taką, z takim rosyjskim sznytem jakby na twarzy, taki trochę groźnawy, przypakowany w czarnej koszulce. Wyglądał w sumie jak z więzienia, jak ze spacerniaka, taki inteligentniejszy typ, ale z kwadratową szczęką i, i ostro trenujący. No i to był, to był ten kucharz główny, który obracał placki, przygotowywał tę pizzę. Pan miał takie dość oszczędne ruchy, no ale zrobił to po mistrzowsku, to znaczy to jest moje laickie podniebienie, żaden ze mnie specjalista, ale bardzo nam smakowały te pizze, które przygotował, miały też dużo składników Wiele z nich było jakby al dente, więc miały bogaty smak, nie tylko jakieś, jakieś tylko odnośniki w postaci spopielonego, zwęglonego, jakby <laughs> zwęglonej po, po postaci pierwotnej, które jakoś tam dodają aromatu, ale no nic się nie równa takim świeżym listkom. No rewelacja, naprawdę bardzo, bardzo nam to przypadło do gustu, ciasto pyszne. No jeżeli ktoś będzie miał okazję, to, to ja gorąco, gorąco i serdecznie zapraszam i, i pozdrawiam wszystkich pracowników. No, jakaś tam krótka gadka między nami się wywiązała, za którą również bardzo dziękuję. No i ciekawa rzecz, bo spotkały nam ta, tam jedna miła, druga mniej. Ta mniej miła to taka, że, że ktoś mimo już widział, że tam siedzimy, że były dodatkowe beczki trochę dalej, tam też były popielniczki, to sobie bez żenady po prostu zgasił papierosa przy tej popielniczce, która tam była dwa centymetry od nas i, i zupełnie bezmyślnie sobie, e, sobie tam skorzystał z tego, z tego dobrodziejstwa uzależniającego. E, no ale e, wracając. A to, co miłe nas spotkało, to jakby taka swobodna interakcja z tutaj obsługą. Było to bardzo przyjemne, gdy my siedzieliśmy przy tej wielkiej szybie i za nią mieliśmy właśnie tego właściciela rozliczającego jakieś faktury, a za nim ten bardzo, bardzo charakterystyczny, sympatyczny kucharz, któremu można było pokazać okejkę, że nam smakuje i tak dalej. Jeszcze jak nam przynieśli tę pizzę, no to pan się zorientował, że nie pokroił i na migi przez szybę pokazaliśmy sobie, że hej, może jednak byłoby dobrze pokroić, żeby nam się trochę wygodniej konsumowało. No było, był to bardzo, bardzo miły, przyjemny wieczór. Jest to, jest to ciekawe, że można sporo czasu roztrwonić na poszukiwanie odpowiedniego miejsca, już wyrobić w sobie taką pewną frustrację, by rzutem na taśmę wylądować w lokalu klimatycznym, bardzo, bardzo miłym. Wszystkim Państwu czegoś takiego życzę, żeby ten los był dla Państwa jak najbardziej łaskawy. Aha, no bo to, to dobry czas e, dla, dla takiej pary jak my, więc chcielibyśmy się tą radością podzielić z całym światem. A jeszcze tak zupełnie na koniec wynikła taka zabawna sytuacja, bo ów bardzo miły kelner um, zapytał, czy jesteśmy Polakami. No ja zapytałem oczywiście, czy to będzie komplement, <laughs> czy, czy przeciwnie. No i, i tak, no, powiedziałem, że, że, że jesteśmy Polakami i on się bardzo zdziwił. Powiedział, że nie, no to, że myślałem, że, że państwo są Brytyjczykami. <laughs> I tutaj sobie pomyślałem, że to pewnie jest taka historyjka, żeby tak ocieplić stosunki, żeby uzyskać napiwek, no tak, żeby po prostu jakoś doprowadzić do jakiegoś takiego small talku, do tego, że będzie miło, sympatycznie.
Nie wiem, może jakiś komplement gdzieś tam przemycić. No ale z drugiej strony pan wypadał bardzo naturalnie. Do tego stopnia, że jeżeli był naturalny, to wspaniale, przyklaskuję i daję napiwek, a jeżeli nie był, to na tyle był przekonujący, że też mu się <laughs> należał ten napiwek, więc bardzo, bardzo miło i sympatycznie. Aha, i nawiązał, że z tymi Brytyjczykami, no to, to pomyślał, że no może takie wąsy, że ma. <laughs> No i proszę, wąsy otwierają wszystkie drzwi, powodują, że jesteśmy bardziej tajemniczy i zwyczajnie pozornie ciekawi. Także drodzy panowie, ja polecam. Przez pierwsze pięć lat nic nie rośnie, a potem <laughs> idzie z górki, więc jeżeli mnie się udało w jakiejś formie coś tutaj wyhodować, to jestem pewien, jestem przekonany, że wszystkim Państwu się uda. A jak się nie uda, to nie żałujcie, bo wszystkie tego typu rzeczy to zawsze jakiś kłopot, jakaś dodatkowa odpowiedzialność, jakiś obowiązek, który trzeba spełnić. Ach, i tak to się życie komplikuje. Kiedyś to tylko była droga, wierny koń i niebezpieczeństwa na trakcie. Tak, na pewno tak było. Och, tylko nie ma żadnych przesłanek historycznych, które by pokazały jednoznacznie, że właśnie tak było. Ale nie będziemy się bawić w domorosłego historyka, bo pseudowiedza w moim przypadku skończyłaby się tak szybko, że mielibyśmy tylko kilka żenujących odcinków, z których pewnie nic konkretnego by nie wyniknęło. Gdy szczęśliwie wróciliśmy do domu, okazało się, że mały oczywiście tęsknił za nami, był bardzo, bardzo miły, przylepowaty. Pewnie bał się, że go zostawiliśmy na tym świecie brutalnym samiusieńkiego. No ale szybko odkrył, że jesteśmy jednak wspaniałomyślni i z chęcią wróciliśmy do naszego codziennego znoju. No ale tak, no rzeczywiście muszę, muszę pochwalić, że, że jakoś tak się zachowywał bardzo wyrozumiale i, i nie przysporzył już dodatkowych kłopotów wychowawczych na koniec. No i y, też pojawiła się w nim kolejna taka dziwna, ciekawa fascynacja, która tym razem naprawdę nie wiem skąd się wzięła, bo teraz y, mój drogi y, syn prosi o mleko i picie, tak jak zawsze, tylko mówi, że poprosi mleko i picie, ale bez gekona. <laughs> Tak, dobrze Państwo słyszeli, bez gekona. I teraz nie do końca wiem, skąd to się wzięło, jaka jest geneza tego show. Pozdrawiam motocyklistę. E, jaka jest geneza tego, e, czemu on mówi o gekonach. E, I naprawdę nie <laughs> chcę wiedzieć. Chcę tylko, żeby mu to przeszło i żeby żadne krwiożercze gekony nas nie zjadły. Bo, bo jednak chciałbym, żeby on się rozwijał i żebym ja mógł obserwować, jak on się rozwija, a nie zostać pożartym. Kiedyś to, to mógłbym sobie na to pozwolić, ale w dzisiejszych czasach, kiedy ma się dziecko, no to e, takie pożarcie nie jest najmilszą perspektywą. Także e, trzymajcie Państwo kciuki, żeby to nigdy nie nastąpiło.
A wracając do meritum, to z tymi motocyklistami, którzy zakłócają spokój publiczny, to jest złożona sprawa i jest taki, pewnie Państwo mi nie uwierzą, że to nie ja, ale pojawił się jakiś taki, nazwę go mścicielem, ale wcale nie popieram jego działań. No i nie uważam, żeby należało je w jakiś sposób cechować pozytywnie, ale z drugiej strony, no <laughs> to muszę wspomnieć tylko o skali tego, tego zjawiska, bo okazuje się, że pewien człowiek jakby już nie wytrzymał tego hałasu, tego zakłócania ciszy przez motocyklistów i postanowił sam wymierzyć sprawiedliwość i zaatakował tychże motocyklistów. No, brzmi szokująco, niebezpiecznie, <laughs> ale gdzieś tam chodzi po głowie, że kurczę, no przecież wiedzieli, na co się pisali. Dlaczego nie uważali, dlaczego nie słuchali kulturalnych uwag kogoś takiego jak ja na przykład. Tylko musieli eskalować, w jakiś sposób wpływać negatywnie na sytuację, no i teraz ona jest już zaogniona. Ja rozumiem jakby takie podejście i rzeczywiście ono frustruje, że z założenia wszystko, co robimy, jest złe i wszelkie przejawy, nawet jakiejś pomocy konkretnej, są zawsze odczytywane jako część jakiegoś większego planu, który ma na celu dokonać czegoś niecnego. Także rozumiem jakby to, że, że można być niesłusznie źle, źle odbierany. No ale to, to wynika po prostu z określonych doświadczeń. Ale na Boga, jak można nie oczerniać, nie potępiać ludzi, do których apeluje się wielokrotnie, tłumaczy, że przejeżdżają teraz przez jakiś ośrodek zamieszkały, przez różnych ludzi, przez ludzi, którzy mają dzieci, przez ludzi, którzy odsypiają w określonych godzinach. No po prostu trzeba w jakiś sposób szanować cudzą przestrzeń, żeby ci ludzie inni też szanowali naszą przestrzeń i żeby wszystkim nam żyło się dostatnio i bezpiecznie. No a taki motocyklista, który za nic sobie ma godziny, w których to robi, e, sytuacje na drodze i apele społeczności, e, nadal jeździ jak szalony, hałasuje tymi silnikami i tak dalej, no to, to ja jestem głęboko rozczarowany i wstydź się, drogi motocyklisto, oj wstydź. Apeluję do twojego sumienia. No ale zostawmy taki temat poważniejszy. Już może nie będziemy się katować, może lekko się zrelaksujemy przy serialu, bo będzie to, moi drodzy państwo, polecanka. A nie, bo to będzie odradzanka.
Chciałem, żeby to była polecanka, bo obejrzałem kolejny horror, no ale niestety nawet moje pozytywne nastawienie tutaj nic większego nie wskórało. Mowa tutaj o e, też nowym filmie od Netflixa, który nazywa się e, jakoś klasyczna opowieść grozy, e, jakoś tak classic, a classic horror story, jakoś tak to jest e, sformułowane, ten tytuł. Wydaje mi się, że on jest włoski, albo przynajmniej ma część obsady plus jakiegoś producenta i tak dalej z Włoch, bo dotyczy właśnie wielu bohaterów z tego kraju. Opowiada o autostopowiczach, czy raczej o takiej formie BlaBlaCara, że, że się tam ludzie w większej grupie zbierają, żeby wspólnie pokonać jakiś dłuższy dystans, żeby było taniej, być może żeby było ciekawiej dla niektórych, którzy lubią z kimś zamienić słowo. No, młodzi ludzie stosują takie rozwiązania, ryzykują i jeżdżą jakimiś vanami w bliżej nieokreślonym stanie. Także takie, takie są wstępne okoliczności, jeżeli chodzi o, o tenże horror. No i problemem tego filmu jest to, że już wcześniej mieliśmy film, który robił to wszystko, co tutaj, tylko jeszcze więcej i dużo lepiej. No bo to był prawdopodobnie taki koncept, że, że jest taki horror nie w pełni na poważnie i lekko przejaskrawiony w wielu miejscach i wręcz z wylewającą się groteską, która może nawet wyjść ze swojej roli i po prostu nagle nas zamordować. Jakby trzeba cały czas też uważać na, na otoczenie. Miał nieleko, nie, niejako pośrednio łamać e, trzecią, jak to się mówi, trzecią, czwartą ścianę, e, niech będzie, że i piątą ścianę, e, mrugać do widza e, lekko kompulsywnie. E, no i przy jednoczesnym zachowaniu takiego tonu poważnego, makabrycznego, jednocześnie miał być e, jakąś taką wariacją na temat horroru z nietypowymi rozwiązaniami akcji, e, z pewnymi zwrotami. No, wszystko niby jest wytłumaczone, dlaczego dzieją się takie, a nie inne rzeczy, ale i tak to rozwiązanie jest mocno rozczarowujące. Ja nie chcę tutaj spoilerować komuś, dlatego nie, nie zdradzę szczegółów. Powiem tylko, że zakończenie mocno rozczarowuje i jest tym filmem, który robi to wszystko lepiej, jest Dom w głębi lasu, Cabin in the Woods. I tam mamy do czynienia z takim fajnym, pokręconym horrorem, w którym wszystko jest jakby uzasadnione, wszystkie głupotki, dziwne zachowania i klisze, które są w horrorach przedstawiane, są w jakiś sposób obśmiane, ale i uzasadnione w, właśnie w, w tym, w tym filmie, który przed chwilą wspomniałem, a nie w naszym omawianym dziś.
Nie w nowym Netflixowym. No i no to robi, robi niesamowite wrażenie. No i muszę przyznać, że Dom w głębi lasu robi jakby wszystkie te, te rzeczy takie prześmiewcze. Po pierwsze uzasadnia je w idealny sposób pewną historyjką, nie chcę zdradzać jaką, żeby też nie spoilować pośrednio innego filmu, co prawda jest bardzo stary, więc wszyscy zainteresowani już widzieli, ale może jednak ktoś nie. Dlatego nie będę, nie będę spoilował. W każdym razie w domu, w Cabin in the Woods, no wszystko jest uzasadnione, wszystko jest takie schludne, momentami zabawne, pokręcone, przegięte tam, gdzie ma być przegięte i niedopowiedziane tam, gdzie ma być niedopowiedziane. No to jest prawdziwa uczta i gratka dla fana każdego horroru, czy w ogóle dobrego filmu. A tutaj mamy do czynienia z jakby z takim przerostem formy nad treścią, z przekombinowaniem fabuły, no bo tu jest taka wariacja na temat Domu Wielkiego Brata, czy, czy Truman Show, że w sensie zza kulis w jakiś sposób wydarzenia są sterowane, no i więcej Państwu nie powiem. Tylko tyle, że, że jest to zrobione niezgrabnie, niezręcznie i pewnie momentami to się nie trzyma całości. Jest dużo mielizn, które nawet już za pierwszym podejściem od razu widzimy. Zwykle jest tak, że jak film widzimy drugi, trzeci raz, no to wychodzą różnego rodzaju błędy, których byśmy wcześniej nie wyłapali. To tutaj, chociaż nie jestem jakimś najbystrzejszym, najbardziej spostrzegawczym człowiekiem, to od razu przy pierwszym oglądaniu zauważyłem szereg różnych nieścisłości. Więc szczerze mówiąc, odradzam ten film. Chciał być zabawny, chciał być makabryczny, chciał być trudny, no ale nie bardzo wyszło, wszystkiego po troszku dodał, wymieszał, no i nie wyszła z tego jakoś strawna potrawa. No nic, dziękuję Państwu bardzo, bardzo serdecznie, pozdrawiam gorąco i do usłyszenia w następnym odcinku Chyba nie wiem.